Ja bardzo lubię czytać. Lubię moją mamusię. Się nagrywaj moją mamusię.
No to nagrywam twoją mamusię.
Już. Już nie nagrywam, Antoś.
Dobrze.
Cały już gotowe.
Jeszcze nie, dopiero się robią.
Mogę widzieć, czym to jest?
No.
Mogę się widzieć czym?
Co, dobre to jest?
Dobra.
Dzień dobry, kochani! Um, przyznam szczerze, dzisiaj rano miałam taki nastrój. Och, nie chce mi się nagrywać, nikt na mnie czeka w internecie.
Dzień dobry, kochani.
Słyszeliście?
Tutaj, mamy, mamy.
Mały krzyczy z łazienki. Dzień dobry, kochani! Też mam czasami lenia, na szczęście lenia nie mam, jeżeli chodzi o temat siłowni i zaraz wam opowiem co i jak z dietą sokową. Kto jeszcze nie wie, o co chodzi, to niech sobie zrobi teraz przerwę, a jak już i tak robicie przerwę, to zasubskrybujcie kanał, a kto nie widział ostatniego filmu, to tam zapraszam, tam e, trochę więcej odnośnie tego. Nigdy nie jestem sama. Mm, moje maleństwo. No jej, wywróciłem się, tak? No, więc nam też się zdarzają wypadki. To nie jest tak, że to jest złote dziecko. Też się zdarzają nam wywrotki, tak? No zdarzają się, tak się szaleje, to się czasami...
Przyjedzie lufletka, lufletka już tu przyjedzie.
Kto przyjedzie?
Lufletka.
Jaka tchórzofretka?
Taka, która ma z tyłu lufletka.
A wywrotka, tak? Tchórzofretka w ogóle. Co? A u nas dawno już nie było zielonego koktajlu, więc poszedł szpinak, ananas, pomarańcza, banan i akurat zwykła woda była, więc no, smacznego. Ostatnio na wyprzedażach, wiem, większość ludzi kupuje ciuchy i tak dalej, a ja zaś coś do żarcia. E, <laughs> Dlatego potem muszę chodzić na siłownię, ale zdecydowałam sobie kupić kamień do pizzy. To nie jest, wiecie, podkładka do pizzy, tylko coś, na czym pieczemy pizzę, po to, że ten kamień wyciąga też wodę z ciasta. Więc ponieważ ja lubię podstawową pizzę, czyli margaritę z oliwkami i ewentualnie właśnie z jakąś rukolą, i Antek też właściwie tylko taką pizzę jada, no to zdecydowałam, że dzisiaj nam taką zrobię. Będziemy robić z tego ciasta?
A pizzę ci będziemy jeść?
Będziemy jeść pizzę. Fajnie?
Wow. To jest tylko zimne.
Ono jest zimne, tak, bo mama zrobiła ciasto na pizzę już wczoraj i ono sobie w nocy urosło w lodówce. Teraz przedzieliłam je na części, wiecie, jeszcze raz wygniotłam wszystkie pęcherzyki powietrza. Zostawię je teraz gdzieś tak, myślę, na pół godziny, żeby sobie jeszcze podrosło na spokojnie. Za ten czas zagrzeje mi się piekarnik. Widzicie, ja mam teraz nawet profesjonalnego zmywacza naczyń. Co prawda są poukładane jak są. Ład... Pięknie myjesz, kochanie. No, przepięknie. Super. <laughs>
To to kawa, kapuza.
Cała brudna jest, to ci włączę tu światełko jeszcze, proszę. A ja tylko chciałam pokazać, jak ten kamień, popatrzcie, wchłania wodę, nie? Mamy teraz podziobdziane i poczekajcie chwilę. I siup. Widzicie? To wszystko, no samo wysycha, on po prostu tak mocno wciąga wodę. Przez to nasza pizza będzie bardzo szybko chrupiąca, bardzo szybko zrobiona, bo piecze się dosłownie, tam nie wiem, sześć siedem minut i będzie, mam nadzieję, dobra. <laughs> Słuchajcie, specjalnie ostatnio sprawdzałam, taki kilogramowy słoik w naszym domu starcza na niecałe trzy tygodnie, no dwa i pół tygodnia e, jesteśmy w stanie <laughs> takie coś zjeść. W ogóle ścieranie parmezanu na takiej tarce i coś takiego wtedy powstaje. E, trochę mi się kojarzy z taką tarką do stóp, a resztę sobie już sami dopowiedzcie. <laughs> Antek czekający na pizzę.
Ja chcę nagrywać pizzę. To ja.
Ja, i mamy swoją własną, proszę. Obiad! I co, dobra pizza?
Mm, dobra.
Mhm, brzegi mama ma zjeść. Mhm.
A to jest też dla mnie.
No, to też dla ciebie, dobra. Zaczynam mieć podejrzenia, że dla Antka wspólna pizza oznacza, że jego jest wnętrze, a moje brzegi. No tak się nie umawialiśmy. No i dobra, druga pizza też nam wyszła. E, dodałam jeszcze rukolę i botwinkę. Co mi ukradasz rukolę? No dobra, jedz. Zdrowe, to jedz. E, no powiem wam, że mm, jestem bardzo zadowolona, jak to wyszło i bardzo dobra inwestycja. Polecam kamień do pizzy, jeżeli lubicie. To uważam, że to jest nawet rzecz niezbędna. No zupełnie przeniosły wypieki pizzy w inny wymiar. W ogóle to jest deska, na której właściwie głównie była krojona pizza, więc jestem ciekawa, ile pizz już ona przeżyła.
Ale nagrywać
<laughs> Tutaj, popatrz.
tutaj.
Nie, popatrz, chwytasz do rączki i do góry.
Ja sam.
Ale nie, i do góry, i ostrożnie. I co się teraz mówi? Opowiedz coś.
Dzień dobry, kochani. Subskrybujcie kanał Papa.
No najważniejsze informacje przekazał, tak? Przywitał się i przypomniał wam, żeby subskrybować. E, słuchajcie, Jeżeli chodzi o dietę sokową, naprawdę dziękuję Wam bardzo serdecznie za wsparcie, za to, ile osób wierzyło, że ja wytrwam. E, I tym bardziej jest mi gdzieś żal, że muszę Wam powiedzieć, że nie dałam rady. E, słuchajcie, dwie rzeczy e, myślę, że na pewno by spowodowały, że byłoby mi znacznie lepiej.
Ja.
Po pierwsze, gdyby było cieplej, to już Wam mówiłam wcześniej, e, no fajniej by się wypiło wtedy te sześć soczków po prostu.
Ja.
A tak jednak dla mnie zimą sześć soków mi się zaczęło robić dość zimno i oczywiście mogłam jeszcze pić wtedy herbaty, ale pojawił się jeszcze jeden problem.
Jak było, jak była zima. Wtedy była zima.
E, zaczęłam się robić bardzo nerwowa i w momencie, kiedy oberwało się mojemu mężowi i mojemu dziecku za to, że jakąś zabawką z tyłu coś robią, po prostu byłam rozdrażniona z głodu.
Zima, wtedy była zima. Dziś, ale dużo śniegu.
E, zaczął mnie boleć, zaczęła mnie boleć głowa i teraz jest drugi aspekt e, główny. E, mój mąż wtedy wychodził, miał wychodne na wieczór i miał wrócić jakoś późno w nocy. E, I wiecie, wizja tego, że mogę sobie zamówić coś do jedzenia, siąść przy Netflixie, Antek padł bardzo szybko spać, więc mam cały wieczór dla siebie, po prostu mogę leżeć, robić co chcę, a muszę iść spać, bo jestem głodna. I chyba yy, no po prostu po ludzku moja pycha i moja chęć yy, po prostu skorzystania z tego wieczoru wygrała.
Jeśli głodna, ty musisz spać.
Ja też jestem człowiekiem, który yy, no właśnie, <laughs> czasami jakieś pokusy go yy, mną targają. No i po prostu pomyślałam sobie, że co, on wychodzi na cały wieczór, a ja mam wziąć kąpiel i iść spać, bo po prostu jestem już tak głodna yy, i bałam się, że na drugi dzień będzie mnie po prostu okropnie boleć głowa, a jechaliśmy do rodziców i jeszcze do mojej babci, więc mówię, potem będę nie w sosie drugi dzień, znaczy, no nie jestem pewna, na ile sobie już potem argumentowałam tym, że Jezu, ja chcę coś sobie zamówić, bo mam cały wieczór dla <laughs> siebie, no więc ym, poległam, ale na pewno to jeszcze powtórzę i tak jak zawsze wam powtarzam, e, nie myślcie teraz, o, Patty nie wytrwała, więc ta dieta jest bez sensu.
Jaka głodna? Już. Już.
E, zawsze uważam jedno, sprawdźmy na sobie i wtedy możemy mieć najlepsze zdanie na temat czegoś.
Już.
E, lepiej coś sprawdzić i mieć swoje zdanie, niż potem uważać, że coś jest takie, a nie inne, bo ktoś inny nam to zdanie narzucił.
Już. Już.
No dobra, więc my siadamy, ja nie wiem, słuchajcie, czytam książkę o Kuku e, dziesięć razy dziennie, mam wrażenie, że już mogę jej nie czytać, po prostu mogę wam już zaczynam, zaczynam ją już recytować i współczuję moim rodzicom, którzy tak czytali mi namiętnie Alicję w Krainie Czarów i ja otwierałam na dowolnej stronie i kazałam sobie czytać. E, I miała dzisiaj przyjść paczka z nową dostawą książek. Nie ukrywam, e, kupiłam, e, siadam kupić jedną książkę, jak zawsze, e, i tak sobie <laughs> usiadłam, że kupiłam chyba sześć. Dwie dla mnie i cztery dla Antka, ale dzisiaj przyszła inna paczka, która, znaczy liczyłam na to, że zrobię wam taki duży kącik książkowy, ale dzisiaj przyszła inna paczka z y, książeczkami, ale zupełnie innymi. A ty ciągnij mocno, mocno ciągnij. O, właśnie. E, Wiem, jak lubicie książeczki i słuchajcie, dzisiaj mam coś dla trochę starszych dzieci, znaczy starszych, takich jak mniej więcej Antek, czyli dwa i pół, myślę, że do czwartego roku życia, tak plus minus. Słuchajcie, to są książki kolorowanki, mamy pojazdy, Antek, pokaż pojazdy.
O, tak, jak super! A ty to się robisz już mały youtuber. E, mamy zwierzęta, mamy e, zabawki, zaraz wam pokażę, o co chodzi, i zwierzęta na wsi. A tamte zwierzęta jakie były? Aha, dzikie zwierzęta, to proszę, ja tylko te jedne pokażę. E, I to są, słuchajcie, kolorowanki z grubym konturem. One mają na celu nauczyć dziecko kolorować, nie wyjeżdżając za linię. Ale Antek, nie bawimy się teraz naklejkami, możesz sobie na nie popatrzeć. Mamy naklejki i już wam pokazuję w każdej książce. Mamy e, pokolorowany i napis, co to jest, no i z boku to coś do kolorowania z naprawdę grubymi, e, z grubymi konturami.
Mogę?
E, cena okładkowa tych książeczek to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także gdzieś tam pewnie w internecie znajdziecie. Oczywiście linka wam zostawię e, na dole. Książka składa się z czterdziestu ośmiu stron, jednej strony e, z naklejkami.
Tak. Ja ci pokażę, gdzie są.
No, pokaż mi są.
A tutaj są.
Aha.
Czy naklejamy?
A w ogóle niech was sweterek na górze nie zmyli, wiecie. <laughs> Dresa się nie opuszcza. Ale powiem wam, że jestem zadowolona. W sensie całkiem ładnie wyglądają sweterki do tych spodni z Adidasa. Czyż nie? Zaraz ktoś mi napisze, eee, beznadziejnie. Mi się podoba. <laughs> No więc jak zwykle białe skarpety, a co? Zaczęłam Antkowi czytać i się okazało, że on umie pierwszą stronę już na pamięć, więc zobaczcie, czekajcie, mam nadzieję, że po raz drugi wyjdzie ten eksperyment. No co tu jest?
Kuku.
To jest Kuku. Uwielbia?
Na spacer i skakiwać kałużę.
Lubi?
Swojego psiaka i oczach lody truskawkowe.
Dziś jest?
Bardzo smutny i nie lubi niczego.
Siedzi tylko na swoim łóżku.
Tyle musi uchomi się.
Wszystko dlatego, że mama
Wyjechała
Kuku na kilka dni został sam,
tatą.
ponieważ mama musiała pojechać.
Na własną sprawę,
Kuku nie pamięta, jaka była to sprawa. Właściwie w ogóle go to nie obchodzi. Chce?
żeby mamusia wróciła.
Po co ja mu to czytam, jak on to umie na pamięć?
Nie, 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 nie,
Serio podziwiam e, mamy bliźniąt, właśnie jestem opiekunką dwóch trzy, trzylatków, więc ponagrywam wam później. <laughs> No dobra, wrócił mój mąż i przejął opiekę nad dzieciakami. Świetnie się chłopaki bawią, bardzo w ogóle lubię obserwować zabawę już takich starszych dzieciaków i w ogóle fajnie, jak dzieci się w miarę rozwijają razem i widzicie, jak najpierw się nie bawią, jak wiecie, bawią się gdzieś obok siebie, a teraz już wymyślają swoje własne zabawy. Ale poprosiłam was na Instagramie o tym, żebyście napisali, co o mnie sądzicie. Zabawa jest tylko na Instagramie, w sensie nie będę już brała osób z komentarzy. Eee, I świetna, świetne doświadczenie, naprawdę. Mm, tak jak powiedziałam szczerze, nikogo nie blokuję, możecie wprost napisać, co wam się ze mną albo co nawet nie o mnie sądzicie, ale jakie macie założenia na mój temat. Eee, więc e, mam w pla- mam planach, <laughs> ale to powiedziałam, mam w planach w dniu jutrzejszym to nagrywać, więc mam nadzieję, e, mam nadzieję, że się uda. Muszę jeszcze tu pokombinować, jak tu tym światłem fajnie, o, może coś takiego będę robić. W ogóle muszę sobie tu jakąś kontrę z tej <laughs> strony e, wymyśleć, żeby, wiecie, nie wyglądało tak uuu, w ogóle tak, wiecie, może będę od dołu. Uuu. Oczywiście w planach mam dzisiaj również poćwiczyć, e, ale nie chcę iść na siłownię, bo słuchajcie, w poniedziałek i we wtorek są u mnie na siłowni zajęcia zorganizowane e, i zauważyłam, że dużo ludzi i przed zajęciami przychodzi jeszcze na chwilę na siłownię i po zajęciach na niej zostaje i się robi jakiś niebotyczny tłum, a na przykład w środę zdarza się, że nikogo, znaczy no nikogo, no wieczorem już prawie nikogo nie ma. W ogóle na święta dostałam bardzo dużo kartek od was i schowałam sobie je tutaj do szuflady. Więc w następnym vlogu na pewno je odpakuję, bo tak sobie odkładałam, że o, we vlogmasie je pokażę. No i je przyznam szczerze schowałam, a potem się wystraszyłam, że je wrzuciłam do kosza. Wiele z was zna się na kwiatkach, więc ktoś mi może podpowie, co robię źle. Ten kwiatek zajmował jakby całą tą doniczkę i w pewnym momencie zaczął po prostu odpadać, tak jakby te listki odpadają, potem te przełą- przełączniki jakby między tymi, no i generalnie on się posypał i nie wiem, czy on tutaj coś gnije, czy co, czy ja go przelałam, ale generalnie z takiego wielkiego kwiatka w hmm, chwilę, wiem, ja nie mam ręki do kwiatka, całe szczęście to się jakoś trzyma. A w ogóle wam nie pokazywałam tej półki, e, tu sobie postawiłam takie dwa obrazy, e, tu piszę: najpiękniejszych chwil w życiu nie zaplanujesz, one przyjdą same. I jak dobrze pamiętam, ja je dostałam kiedyś od firmy złote plakaty kropka p l, jak dobrze pamiętam. Wiecie, że ja je dostałam chyba jeszcze zaraz przed urodzeniem Antka i tak czekały na swoją kolej, gdzie je powiesić i w końcu znam, że tutaj naprawdę idealnie pasują. E, no więc właśnie, ktoś mi podpowie, co to za kwiatek i jak mam sobie z nim poradzić? W ogóle jak ostatnio byłam u rodziców, to się śmiałam z moim tatą, że tylko czekać, aż ktoś w internecie posądzi mnie o przynależność do jakiejś sekty, bo wiecie, bez alkoholu, bez mięsa, e, <laughs> dziecko chce uczyć w domu. Pewnie jakby tak poszukać, to by się znalazło jeszcze parę rzeczy, bez których e, żyję, albo jakichś poglądów, które głoszę. E, no bez przedszkola, e, zaraz ktoś napisze bez pracy. <laughs> Ale tak serio w ogóle włączyłam, e, bo słuchajcie, przed chwilą przyszedł kurier i przyniósł mi niespodziankę w ogóle, bo nawet jest, widziałam już tak, tylko rzuciłam okiem, co to jest, e, i dostałam karteczkę od e, Mixit, że na walentynki przysyłają mi prezent. E, pewnie nawet ekipa Mixita nie wie, że ja w walentynki w ogóle mam rocznicę swojego ślubu. E, także <laughs> bardzo mi miło. I dostałam od nich eliksir miłości. E, a cóż to takiego? Zaraz się do tego dostaniemy. W ogóle piękna E, tuba z jakimi widzicie, num, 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 num. A, a w ogóle to jest mieszanka musli z czekoladą, owocami liofilizowanymi e, i mieloną guaraną. I w ogóle jak już jesteśmy przy Mixicie, bo rano jadłam też gofry z ich e, nowością, czyli z tą Mixtellą, e, w ogóle wyczucie czasu mają, e, to przypominam wam oczywiście o kodzie, który jest jeszcze ważny jakieś dwa tygodnie. Muszę w ogóle nowy kalendarz zrobić z siłowni. A, no dobra, nie będę się teraz... Wow, ale napchane. No, powiem wam, czekajcie, zrobimy wam... No, powiem wam fajnie. Będziemy na pewno jeść. Dziękuję bardzo. A jeżeli chodzi o kalendarz, to powiem wam szczerze, jestem nawet w miarę zadowolona. Jak widzicie, jest dość mocno zakreślony. Jedyna zmiana, która będzie w lutym, to będzie siedem moich iksików i pięć mojego męża. On trochę inaczej pracuje, jest bardziej w ruchu już w trakcie dnia. A dwa, jeżeli chciałby ćwiczyć tyle, ile ja, no to nie będzie miał czas dla dziecka, ani ja nie będę miała tym sposobem czasu na pracę, no bo on przychodzi i ja też bym chciała, żeby się zajął dzieckiem, bo ja coś tam muszę porobić, a jeżeli byśmy mieli się faktycznie tak prawie codziennie wymieniać, no to będzie mm, kiepsko, ale naprawdę jestem zadowolona. Jak nie ćwiczyłam, to sobie zaznaczyłam dlaczego, że na przykład raz miałam em, w pierwszym tygodniu tutaj nie ćwiczyłam, bo byłam niedysponowana, <laughs> w drugiego mnie coś, miałam ból mięśni. Zdarzył się też taki dzień, że planowałam ćwiczyć, jak mój mąż właśnie we wtorki pójdzie na swój trening i chciałam ćwiczyć w domu, a ostatecznie Antek poszedł bardzo późno spać i po prostu zabrakło mi czasu, bo nie chciałam już ćwiczyć o dwudziestej trzeciej. Tu się nam trafiła jakaś impreza. Ten dzień na sokach też nie ćwiczyłam, potem na drugi dzień byłam u mojej babci, no i w ogóle u rodziców i to był taki dzień, że aż było ciężko coś tam wcisnąć. E, musiałabym po prostu powiedzieć, wiecie, rodzicom, że no sorry, teraz wstanę od stołu, nie będę z wami rozmawiać, nie widziałam się z wami miesiąc, ale idę poćwiczyć, no więc wiecie, e, i tak naprawdę od początku miesiąca do e, dzisiaj jest tylko jeden dzień, który mam zaznaczony tutaj ze smutną buźką, że po prostu nie poćwiczyłam, bo mi się nie chciało, także super. No to dobra, nie pozostaje mi nic innego, jak tak bardzo mnie zawaliliście dzisiaj wiadomościami, że dawaj tego vloga. <laughs> Naprawdę jestem e, zachwycona, jakich mam widzów e, i ilość osób, która pisała, a już wrzucaj coś, e, więc e, no nie pozostaje mi nic innego, jak robić sobie herbatę, e, wziąć się za obróbkę tego filmu. Dzisiaj się zrobił tak naprawdę trochę foodbook z tego vloga, ale wiem, że lubicie oglądać, co tam jemy, więc jeżeli chodzi o kolację Antka, no to mamy tutaj trochę papryki, rzodkiewkę, pomidory oraz kromkę z wegańskim pepperoni yy, i zaraz zobaczymy, czy będzie tam chciał ketchup na to, czy nie.
Nagrywaj orzeła, proszę.
Tam jest orzeł?
Musi nagrywać jego.
Gdzie jest ten?
Orzeł!
Aha, orzeł jest w twoim pokoju. Aha, dobra, to papa! Kończymy.
Orzeł!
Robiłam tą pizzę i to jest jedyny minus, że jak piekarnik idzie na dwieście czterdzieści stopni, to wiecie, robi się tak duszno w domu. Ale e, że jest okej. I pierwszy e, efekt ćwiczeń, który widzę, to mi się tak ładnie zaczyna żuchwa zarysowywać. Przepraszam, no zobaczyłam. <laughs> Zobaczyłam akurat w kamerze i uznałam, że no to ładnie wygląda ostatnio już tak. Ech, samozachwyt. <laughs>
Feel alone in a room, surrounded by people. I wanna know if you're feeling it too. Out on the roof, here with you, it all seems so distant.